Święta Wielkanocne to najważniejszy moment w życiu każdego chrześcijanina. Tegoroczne święta mają szczególny charakter. Cieszmy się nimi i doceniajmy je szczególnie teraz, w naszych domach i przy wspólnym rodzinnym stole. Pamiętajmy, że zmartwychwstały Chrystus jest źródłem siły w tych szczególnie trudnych czasach. Niech napełni wasze serca pokojem, nadzieją i miłością. To właśnie te trzy kwestie są fundamentem, na którym budujemy dobre i szczęśliwe życie. Pokój, nadzieja i miłość pozwolą nam przetrwać nawet największą zawieruchę. Zdrowych i radosnych świąt.
Zmartwychwstały Chrystus jest symbolem nadziei i zwycięstwa nad śmiercią. Niech tradycyjne święcenie pokarmów i rodzinne świętowanie napełnią nas miłością i wzajemną życzliwością. Życzę każdemu z Was wypatrzeć z ufnością i nadzieją w przyszłość. Spokojnych i radosnych świąt.
Bądźmy dla siebie życzliwi, okazujmy sobie bliskość i miłość. Troszczmy się o siebie. Porozmawiajmy o tym, co nas łączy, a nie dzieli. Na świecie oprócz zła jest całe mnóstwo dobra. Skupmy się właśnie na nim. Życzę Wam, by zmartwychwstały Chrystus był źródłem siły na najbliższy czas.
Zdrowych i spokojnych świąt!